Dzień dobry Państwu, spotykamy się w interesach, a ja nazywam się Bartosz Majewski i dziś na warsztat bierzemy książkę, której tytuł wśród widzów polskiego biznesowego YouTube'a jest doskonale znany, mianowicie Przygody przedsiębiorców. Napisał ją John Brooks. Pierwsze wydanie zostało opublikowane w 1959 roku. Ja mam tutaj wersję polską wydaną chyba w 2015, jeżeli mnie pamięć nie myli. Wydawcą jest Studio MK. Autor, czyli Brooks, to już nieżyjący pisarz i dziennikarz, weteran II wojny światowej, który brał udział w inwazji na Normandię. I ta książka to jest takie 12 historii o przedsiębiorczości i szeroko pojętej gospodarce. Ni mniej, ni więcej, uczy i bawi. Chociaż ja to czytałem w 2018, to pamiętam, że akurat w tej książce mocno mnie wciągnął temat podatków i od tego właśnie zaczniemy, a konkretnie od podatków dochodowych. Posłuchajcie. Autor David T. Bazelon stwierdza, że wpływ gospodarczy tego podatku był tak szeroki, iż w Stanach Zjednoczonych wytworzyły się dwa rodzaje pieniądza. Pieniądz przed podatkiem i pieniądz po podatku. W Polsce jest teraz tak samo. Tak czy inaczej, nie tworzy się korporacji, ani się korporacji nie prowadzi bez głębokich przemyśleń na temat podatku dochodowego. Każdego obywatela w każdej grupie podatkowej podatek dochodowy jakoś dotyka. Niektórzy stracili fortunę lub reputację, bądź jedno i drugie, bo nie stosowali się do jego przepisów. Daleko od domu, bo aż w Wenecji, pewien amerykański turysta kilka lat temu doznał szoku, znajdując mosiężną tabliczkę przykręconą do skrzynki na datki na fundusz Bazyliki Świętego Marka z następującą inskrypcją. Datki można w USA odpisywać od podatku dochodowego. I oczywiście zarządzający funduszem Bazyliki Świętego Marka głupi nie są. I we własnym partykularnym interesie postawili tam tą tabliczkę, bo wiedzą, że Amerykanie z forsą na tyle dużą, żeby kopnąć się do Wenecji, nie przepadają za płaceniem podatków. No i pomimo momentami w teorii wysoce progresywnej skali podatkowej w USA nie płacą tego podatku aż tyle. I mam na to przykład. Posłuchajcie. W 1960 grupy z przedziałów 150 do 200 tysięcy dolarów, 200 do 500, 500 do milion i milion plus zapłaciły podatek od średnio mniej niż 50% zgłaszanych dochodów. A gdy weźmie się pod uwagę fakt, że im człowiek bogatszy, tym bardziej jest prawdopodobne, że ogromna część jego pieniędzy nie musi nawet być zgłaszana jako dochód brutto do opodatkowania, bowiem na przykład całość dochodów od niektórych obligacji czy połowa wszystkich dochodów z długoterminowych zysków kapitałowych podlega opodatkowaniu, staje się oczywiste, że na samym szczycie skali dochodów stopa oprocentowania rzeczywistego opodatkowania idzie w dół. Potwierdzają to statystyki dochodów z roku 1961, analizującego płatności zgodnie z progami podatkowymi. Wynika z nich, że chociaż 7487 podatników Zadeklarowało dochód brutto 200 tysięcy dolarów lub wyższy, opodatkowano stawką 91% dochód netto mniej niż w 500 przypadkach. I mi ten fragment przypomina jeden z esejów Paula Grahama. Tutaj sobie przygotowałem notatkę esej The Refragmentation i ja go tłumaczyłem. Ekonomista J.K. Galbraith napisał w 1967: Jest niewiele korporacji, w których sugerowano by, że wynagrodzenia kierownictwa osiągnęły maksimum. Do pewnego stopnia było to złudzenie. Znaczna część faktycznych wynagrodzeń kadry kierowniczej nigdy nie pojawiła się w ich zeznaniach podatkowych, ponieważ miała formę dodatkowych świadczeń. Im wyższa była stawka podatku dochodowego, tym większa presja, aby wynagrodzenie było wypłacane w sposób omijający jego opodatkowanie. W Wielkiej Brytanii, gdzie podatki były jeszcze wyższe niż w USA, firmy potrafiły nawet opłacać prywatną edukację dzieci swoich pracowników. Czyli mówiąc po ludzku, z perspektywy CEO IBM-a czy innego General Motors nie ma sensu płacić komuś ponad 200 tysięcy dolarów, jeśli stawka podatku wynosi powyżej tego poziomu 91%. Jak więc zachęcić najlepszych do przyłączenia się do twojej organizacji, a nie pozostałych? No benefitami. Damy ci te same 200 koła, ale dorzucimy służbowy samochód, opłacimy prywatny college twoich dzieci, zapewnimy ci wypasioną stołówkę z obiadami i śniadaniami, w kontekście wieczorów rozstawimy w biurze barki, w kontekście weekendów będziemy organizować mnóstwo pikników firmowych dla pracowników i ich rodzin, w kontekście emerytury mamy wypasiony plan emerytalny, a jeśli jeszcze czegoś nie ogarnęliśmy, bo zapomnieliśmy, to zapewnimy ci bezpieczeństwo zatrudnienia na 40 lat do przodu, tak żebyś mógł pożyczać na poczet przyszłych wydatków na dzisiejszą konsumpcję. Co za tym idzie, przeciętny członek zarządu na pasku wynagrodzenia nie różnił się tak diametralnie od przeciętnego pracownika jak dzisiaj, ale i żył na innej planecie dzięki benefitom. Skoro nikt takich stawek podatkowych właściwie nie płacił, to po co one w ogóle istnieją, skoro nie po to, żeby ktoś je płacił? No, wróćmy do przygód przedsiębiorców. Istnienie stawki 91% przez wiele lat uspokajało obywatela i podatnicy z niższej grupy byli szczęśliwi, że nie są krezusami i że podatki nie bolą ich aż tak bardzo jak bogaczy. Jeżeli to jest jakiś żart, to poza wszystkim istnieją ludzie o większych dochodach niż inni, którzy płacą mniej podatku niż inni, to znaczy ci o rocznych dochodach rzędu miliona dolarów lub więcej, którzy znajdują kruczki prawne pozwalające im w ogóle nie płacić podatku dochodowego. Fakty są jasne. To już kawałek dalej. Podatek dochodowy nie jest progresywny. No i nie jest, bo nie po to są różnorakie ulgi, luki i zwolnienia, żeby był.
Ale to nie jest tak, że ta sytuacja nie ma swoich, nazwijmy to, skutków ubocznych. Jednym z nich jest moim zdaniem rozkwit najbardziej badziewnej ze sztuk, a więc sztuki współczesnej i tak zwanej performance'owej. Posłuchajcie. Mechanika tego procesu jest obecnie tak dobrze znana, że wystarczy go tylko zarysować. Kolekcjoner, który ofiaruje dzieło sztuki muzeum, może sobie odpisać od podatku dochodowego wartość tego dzieła w momencie darowizny, nie musi płacić podatku od dochodów kapitałowych od wzrostu wartości dzieła do momentu, gdy je zakupił. Jeżeli wzrost wartości był duży, a próg podatkowy kolekcjonera bardzo wysoki, może on na tym nawet jeszcze zyskać. Oprócz tego, że muzea są zalewane darowiznami i kustosze muszą się spod nich wykopywać, te przepisy sprowadziły z mroków historii i przywróciły do istnienia jakże nam drogą postać obrzydliwie bogatego dyletanta. A teraz z książkowego, pamiętajmy, 1959 rok, na ludzkie. Na przykładzie, dobra? Wyobraźcie sobie, że jesteście takim obrzydliwie bogatym, ale niezbyt etycznym dyletantem i jesteście na stanowisku na przykład wiceprezesa General Motors albo Xeroxa albo IBM w 1965. Na podstawie rekomendacji swojego doradcy podatkowego zlecasz malarzowi namalowanie jakiegoś badziewia. On je maluje, bo w sumie ani jego, ani ciebie nie obchodzi estetyka, bo to nie będzie straszyło na twojej ani jego ścianie. Płacisz mu powiedzmy 10 tysięcy dolarów. Po jakimś czasie chowania szmiry w piwnicy zlecasz wycenę zaprzyjaźnionemu rzeczoznawcy, który wycenia straszydło na jakieś 2 miliony dolarów, bo czemu nie, na bazie wyceny porównawczej. Zupełnym przypadkiem inne prace tego artysty zostały ostatnio wycenione przez rzeczoznawców twoich kumpli. Oni oczywiście też są klientami tego samego doradcy podatkowego i zostały wycenione na podobne kwoty. Oczywiście twoi kumple darowali je do muzeów badziewia na całym świecie. I ty swoje okropieństwo też podarowujesz, co wywołuje odpis podatkowy w wysokości 1 990 000 dolarów. Jesteś zwycięzcą, jeśli chodzi o podatki w tym roku, bo żadnych nie zapłacisz, a tłum śpi spokojnie, bo uważa, że opodatkowuje cię stawką 91%. Jedyne, czego nikt nie rozumie, to jak to możliwe, że w muzeach wiszą takie okropieństwa, a ich autorzy pieprzą aż takie głupoty. Oczywiście, jeżeli jesteś Andy Warholem, to nie masz ochoty tak tyrać, więc produkujesz obrazy jak w fabryce i asystentami, samemu sprawując kontrolę kreatywną. Przesadzam? No to pogadajmy o stylu życia europejskich bankierów centralnych. Bazylea, średniowieczne miasto nad Renem, nad którym górują wieże i dwunastowieczna gotycka katedra, jest od dawna centrum badań przemysłu chemicznego. Została początkowo wybrana na siedzibę Banku Rozrachunków Międzynarodowych, ponieważ jest to główny węzeł, w którym przecinają się europejskie sieci kolejowe. Obecnie większość międzynarodowych bankierów podróżuje samolotami.
I to, co kiedyś było zaletą, stało się wadą, ponieważ lotnisko w Bazylei nie obsługuje lotów międzykontynentalnych. Delegaci muszą wysiadać w Zurychu i dalej jechać pociągiem lub samochodem. W Bazylei jest wiele pierwszorzędnych restauracji i może właśnie w oczach delegatów banków centralnych jest to zaleta, która równoważy niewygody podróży, gdyż z bankami centralnymi, przynajmniej europejskimi, kojarzy się mocno atmosfera życia na wysokim poziomie. Gubernator Narodowego Banku Belgii kiedyś bez uśmiechu wspomniał przy jakimś swoim gościu, iż uważa za jeden ze swoich obowiązków pozostawienie piwniczki win podległej mu instytucji w lepszym stanie niż ją zastał. Gość zaproszony na obiad przez Bank Francji słyszy przeważnie pełen usprawiedliwień komentarz. Taka jest tradycja naszego banku. Serwujemy tylko proste potrawy. Ale po niej następuje biesiada, podczas której nieustanna dyskusja o zaletach tych czy innych win usuwa w cień niezręczną dyskusję ze sfery bankowości, a tradycję prostoty czci się podobno podając tylko jeden rodzaj wina przed koniakiem. Stół Banku Włoch jest równie elegancki, mówi się, że najlepszy w Rzymie, a jego otoczenie wzbogacają zdobiące ściany bezcenne renesansowe płótna, zdobyte jako zabezpieczenie niespłaconych pożyczek przez lata istnienia banku. Szwajcaria piękny kraj, Europa piękny kontynent. Szczególnie jak tańczysz za hajs i inflację podatników. Szczęśliwie ta epoka dobiegła końca. Nastała strefa euro, a z nią koniec piwniczki win w Banku Centralnym Belgii. Ale nie macie wrażenia, że gdyby w tym cytacie zamienić europejskich bankierów centralnych na europosłów albo urzędników Komisji Europejskiej, to nikt by się nie pokapował? A skoro tak, to czy wydrenowanie z kapitału krajów południa Europy było warte zapłaconej ceny? Myślę, że to zależy od tego, w jakim języku udzielamy odpowiedzi. Po hiszpańsku brzmiałoby to pewnie absolutamente no, a po niemiecku raczej ja, naturlich. Koniec odcinka, a ty nadal oglądasz. Czyli się podobało. Bardzo mnie to cieszy. Jak rozumiem, subskrypcja zostawiona. Mógłbym tak jeszcze długo, ale tutaj postawimy kropkę, bo nie chcę streścić wam całej książki, tylko zachęcić do jej przeczytania. John Brooks. Przygody przedsiębiorców. Jeszcze raz okładka. Serdecznie polecam wam tą pozycję. Do następnego odcinka.